Są rozpoznawalni teraz, co nie? Ktoś, kurna, teraz ich powinien kupić, wykorzystać ten szum, tę dramę, co nie? Pokazać, ludzie, dobra, studio tu się spieprzyło, spieprzyli wszystko, co nie? My ich kupiliśmy, zrobi, zrobimy wam tę grę jak trzeba, my tu wszystko przejęliśmy. Gra jest na Unrealu, to się wyklepie. Tylko potrzebujemy trochę czasu, bo widzicie, w jakim jest stanie technicznym, nasi tutaj programiści muszą się tym zająć. Jakby jakieś studio, które ich kupiło i zrobiło takie coś. <laughs> Zobaczcie, prawy... Zobaczcie, oplułem, kurwa. Prawy dolny róg. The Starfield jeden server will shutting down in sixty minutes. Ej, kurwa, ej, Sadzik, pomyliłeś się. Za godzinę wyłączają, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, za godzinę. Ej, ja baniu, mają jak was skurwysyny.